Witam ponownie w programie Nie Przegap. Kino plenerowe, siatkówka plażowa, muzyka na rynku to tylko część atrakcji, jakie oferuje nam miasto w ten weekend. Zobaczcie sami. Magdalena Warchoł, zapraszam serdecznie. Już w najbliższy piątek zapraszamy na film rodzinny Rico Prawie Bocian, który będzie wyświetlony przy sali zabaw Kosmos w Mysłowicach o godzinie 19. Wstęp wolny. Starsi miłośnicy kina w plenerze będą mogli już w ten piątek odpocząć na leżakach przy filmie Siedem Uczuć na naszym mysłowickim rynku. Start godzina 21. Przed nami kolejne zmagania w siatkówce plażowej w Parku Słupna. W sobotę od godziny 9:30 odbędą się otwarte Mistrzostwa Mysłowic. Zapraszamy. Przypominamy, że w każdą sobotę odbywają się sportowe fit poranki w Parku Słupna od godziny 10. Alternatywne Mysłowice znowu zagrają na rynku w sobotę. Tym razem od godziny 19 zaprezentuje się nam Han DJ Set. Zapraszamy. Jak w każdą niedzielę zapraszamy na wege śniadanie na polanie na Górce Słupeckiej. Zapraszamy z własnym kocem oraz prowiantem i koniecznie, aby chronić środowisko, z własnym kubkiem i talerzem. Do zobaczenia. W ten weekend zapraszamy również do GO Kino na takie filmy jak Polowanie, Jak być dobrą żoną oraz filmy dla najmłodszych Naprzód, Scooby-Doo i inne. Szczegółowy repertuar na stronie gokino.pl. Zachęcamy do wzięcia udziału w naszym konkursie. Wpiszcie pod programem, który film chcielibyście zobaczyć i dlaczego. Wyniki konkursu już w najbliższy poniedziałek. Był to program Nie Przegap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.